Nie wiem, no stwierdził, że usuwa się z internetu, dokładnego powodu nie znam, to też nie jest moja sprawa. Wiem, że jeszcze będzie walczył, ale nie wiem, czy na Prime MMA się pojawi. Wiem tylko, że na The World Denis wstawił, że będzie walczył o pas, tyle wiem. I tak ci kiedyś znowu napierdoli, ale on mnie nigdy nie uderzył, on nigdy ani mnie nie pobił, ani nigdy mnie nie uderzył, więc nie wiem, czemu znowu ma mi napierdolić, tak? Ogólnie to my się poznaliśmy przez mojego byłego, który też poszedł siedzieć i potem on zaczął do mnie wypisywać i się spotkaliśmy na imprezie u koleżanki i zaczęliśmy być razem. No i tak się spotkaliśmy, tak się poznaliśmy. Nie, nie straszył mnie po tym, co na niego wstawiłam. Normalnie rozmawiamy. Nie mamy żadnej spiny między sobą ogólnie. Powiedziałam prawdę, jak było i tyle. Za co mam jej straszyć? Po co mam jej straszyć? Co mu to da? Jakby mnie straszył, to poszłam na policję, proste. Jolka, opowiesz o filmikach z twoim udziałem, które krążyły na YouTubie. Ja widziałam tylko, że Nitrozyniak się odniósł do tego, co nagrałam. I więcej żadnych filmików nie widziałam, więc nie wiem, do jakich filmików mam się odnosić, ale ogólnie no nic tam takiego złego nie mówili, no. Więc spoko. Ile usta <laughs> kosztowały, się pytają. <laughs> Ogólnie zero, nic mnie nie kosztowały, bo z natury mam takie wary. Po prostu jak pomaluję, to one się wydają większe, ale no z natury mam duże, więc nic mnie nie kosztowały. Nie, nie mieszkał u mnie. Jak wyszedł, to nie będę opowiadać jego prywatnych spraw, gdzie on mieszkał i co robił, ale nie, nie mieszkał u mnie, to ja mieszkałam u niego w Łodzi po tym, jak się poznaliśmy, więc to ja mieszkałam u niego, a nie on u mnie. Z kim teraz mieszkam? Pytanie. Mieszkam z moją przyjaciółką, prawą ręką, adwokatem. Kim jeszcze jesteś? Menadżerem. Menadżerem, z wszystkim i w jednym <laughs> mieszkam. A skąd wiesz, czy on dał mi te pieniądze, czy mi nie dał w końcu tych pieniędzy? A może po tych filmikach jednak dał mi pieniądze i żyjemy w zgodzie i wszystko jest dobrze, nie wiesz tego. Więc i też nie wiem, co filmiki mają wspólnego z zadaniem pieniędzy. Ja też go pozdrawiam, kocham, tęsknię i czekam, aż przyjedzie, więc zapraszam do mnie. <laughs> Do domu. No bo to jest damski bokser, bił swoje byłe, ale nigdy mnie nie uderzył, groził mi tylko. Napisałam, że mi tylko groził, ale mi nigdy nie uderzył i nie mogę mu tego zarzucić. A żony się nie bije tak poza tym, bo jestem jego żoną, nie dziewczyną. Ale ja nie wiem, ja nie stworzyłam tej zbiórki, Adam też jej nie stworzył i ja dopiero po czasie się dowiedziałam, że ktoś stworzył zbiórkę na moje dziecko w momencie, kiedy ja już poroniłam i to z 2 tygodnie wcześniej. No to dla mnie to też był szok, więc to jacyś oszuści stworzyli zbiórkę i zbili na tym 10 tysięcy i się teraz cieszą, no. Co mam ci powiedzieć?
Jestem mega chora psychicznie.